Siemanko, dzisiaj mam dla ciebie niespodziankę.
A w ogóle, no właśnie, czemu my tu jesteśmy przy jakiejś parkingu?
No właśnie, mam dla ciebie niespodziankę i to oto nawet w sumie dwie.
To kim oni są?
Jeden to kamerzysta będzie i jeden montażysta. Dobra, weźcie się ogarnijcie.
Tak my to sprawdzimy. Co to? Ktoś obrabia ten filmik i znaczy oni obydwaj obrabiają ten filmik i sprawdzamy, który jest lepszy.
Tak. Oczywiście. I każdy może korzystać z czego innego chce. Weźcie się, nie bijcie. Bo was zwolnię obydwu od razu. Dobra?
W sumie?
A w sumie nie chcę hajsu dostać, to nie.
Dzień dobry.
Czekaj, serio, o co chodzi, bo nie wiem.
No dobra, zapłaciliście mi.
To, że...
Ale ty mnie prankujesz teraz, czy co?
Nie, ogólnie będzie właśnie konkurs na montażystę, a ten, który przegra, będzie kamerzystą naszym. Tak.
Aha, okej.
Dobry plan.
I...
A to co tu robi?
To jest mój Batmobil.
To czemu on nim jeździ?
Bo go ukradł.
Weź go goń. Montażysta, kamerzysta, operator i inne gówno.
<laughs> Tak gówno, wiesz co.
Brum, brum.
Dobra, nie wiem, o co ci chodzi teraz.
I jeśli któryś z montażystów uda się, to tutaj będzie gdzieś czerwony przycisk subskrybuj i właśnie taki sam,
A jeśli nie, to kliknijcie to tam na dole po prostu.
no właśnie, na dole. I dzwoneczka też.
A ja może się przedstawicie, bo ja się nie znam was.
Kliknijcie.
Kreeq.exe. Dragonek. Dzień dobry, witam.
Link w opisie.
Tak. Link do kanału macie w opisie. Jeżeli mój kochany kolega go wstawi.
Albo ty.
Jak kolega, przecież ja się nie znam z tobą. Zapomniałeś? Ty go znasz, a nie mnie.
Tak, właśnie.
Pomyliło ci się już? A to ja wszystko wstawiam. O, ale wiatr. Ej, wiecie co, bo tutaj słychać tylko takie bo wiatr wieje z tamtej strony.
Możesz wstawić.
Musimy stanąć w ten sposób.
No, teraz może echo poleci. Ale nie, serio, mocny wiatr teraz jest.
No dobra, no to co my mamy robić, bo ja nie wiem, czy ja mam cokolwiek myśleć, czy nie wiem, co to jest w ogóle.
Weź chwilę zastopuj.
Grało?
Olejnik się.
Serio?
Kurwa.
Wiecie, że będziecie to pipować?
Olejnik jestem. Dobrze, ej,
O kurna.
Jest olejnik.
Zaraz będziesz miał.
Weź to ode mnie, jak się zabiję zaraz.
To się na serio wszystko nagrywa?
Tak.
Jak będziemy.
Wiecie, że to się nagrywa.
I teraz.
Zwalniam cię. Idziemy dalej, chodź. Będziesz więcej zarabiał.
O, dzięki.
Co powiesz? Nie no dobra, żartuję, wracasz. I tak będziesz więcej zarabiał.
<laughs>
Chciałem pokazać jego dynię tak dokładnie.
To zależy, czy będzie montażystą, czy kamerzystą.
Zaraz pokażę twój ryj w czerwonej wersji.
Tak. Czy wy możecie się przestać kłócić?
Nie, bo to bam.
Ten, kto będzie kamerował, dostaje mniej hajsu po prostu. Dlatego jest ten cały konkurs na bycie montażystą. Motorki.
Myślę, że Dragonek lepiej zmontuje i życzę mu szczerze powodzenia.
Powodzenia.
Powodzenia?
Powodzenia. Nie wiem, mam już to kończyć, bo ja nie wiem, co mam myśleć. On jeździ na hulajnodze.
No. Także ten casting będzie może wstawimy go w poniedziałek albo w środę, więc...
Albo po prostu dzisiaj.
Albo dzisiaj, <laughs> więc po prostu czekajcie.
No dzisiaj jest niedziela, no to pewnie dzisiaj.
Pa, pa.